Read in Polish so that
Czy ktoś może przeczytać z sali?
you need to read loud so that everyone, yeah.
Głośno. Szkoła Biblijna jest miejscem, w którym możemy kształcić nasz umysł, ale również serce. Ważne jest, aby połączyć te dwie umiejętności, te dwa elementy. Poprzez przemianę umysłu doświadczamy Bożego dzieła w naszym życiu, aby prowadzić życie zwycięskie. A więc Szkoła Biblijna ma na celu nas inspirować, przemieniać, kształtować i wyposażać. W drugiej Księdze Kronik, 7 rozdział, 14 werset, znajdujemy następujące słowa. Jeśli mój lud, który jest nazwany moim imieniem, uniży się, będzie się modlił, będzie szukał mojego oblicza i odwróci się od każdej złej ścieżki, ja wysłucham z niebios, odpowiem, uzdrowię ich ziemię.
Bóg jest Bogiem niepojętym i na pewno przez całe życie będziemy się uczyć, zgłębiać i poznawać Boga i potrzebujemy objawienia. Potrzebujemy też zapoznawać się z zrozumieniem innych, to, do czego dochodzą inni. Także uważam, że jest to słuszne i właściwe, aby uczyć się całe życie.
Ja lubię historię i na tym zjeździe mamy właśnie historię Kościoła, dlatego to jest dla mnie ciekawe, jak to po kolei wyglądało od samego Chrystusa do dzisiaj, wszystkie te etapy, daty, interesujące.
Człowiek do końca życia powinien być żądny wiedzy, zdobywać coraz więcej wiedzy, umiejętności. A poza tym, jeżeli w sercu jest takie pragnienie służyć Panu Jezusowi w jak najlepszy sposób, to po prostu musimy się do końca życia uczyć, aby nabywać nowych umiejętności, aby dojrzewać, być coraz bardziej dojrzałym chrześcijaninem, uczyć się od tych, którzy mają już tą dojrzałość. Tak myślę, że tacy są nasi wykładowcy.
Mamy bardzo szeroką kadrę wykładowców z całego świata. Mamy wykładowców z Indii, mamy wykładowców z Karaibów, mamy wykładowców z wielu krajów Europy, a więc nie tylko mądrzy ludzie, ale jednocześnie dla nas często egzotyczni. Warto więc być częścią tego, co dzieje się w tej szkole biblijnej.
Your voice and a heart to understand.